Witam wszystkich, Twoje serce dla dzieci z Filipin. No za chwilę będziemy na cmentarzu, ale zanim pojedziemy, zobaczcie, kupiliśmy to wszystko. Ryż, 30 worków ryżu, makarony, olej, co tam mamy jeszcze? Tutaj mamy płyny, ciasta, tam jest no, różności tego wszystkiego.
Ciasta, chleby.
Musimy to jeepneyem zabrać na cmentarz dla dzieci w ramach naszej akcji, trzeciej akcji Twoje serce dla dzieci z Filipin. Z nami jak zawsze tam dziewczyny są. Tutaj Mietek filmuje, trzymajcie się i do zobaczenia, kochani, za chwilę na cmentarzu. Pa. Dobrze, kochani, zobaczcie, jesteśmy spakowani, jedziemy to wszystko zawieźć, co tutaj się znajduje na jeepneyu. W środku już wkładamy ryż. Także dużo, dużo tego jest. 30 rodzin dostaną naprawdę, mam nadzieję, że będą szczęśliwe. My jesteśmy po prostu wykończeni. Marlena, o, Dorota też, już mamy dosyć, ale zobaczcie, jeszcze u góry musi wejść. <laughs> Tak, do jeepneya. No, także mam nadzieję, że się wszystko uda. Zobaczymy się. A siadaj, siadaj, jak najbardziej. <laughs> Dobrze. Pomału wkładamy wszystko w środek jeepneya. Wkładamy ryż. Także tak to wygląda. I do zobaczenia już na cmentarzu. Trzymajcie się, pa.
Cmentarz na Filipinach. Rozładowanie samochodu z paczkami. Tutaj wszystko szykują.
Dali, sige. Tatawagin naman po mamaya, dyan din po magbibigay.
Jesteśmy we wnętrzu grobowca rodzinnego. I tu robimy paczki dla dzieciaków na cmentarzu w Manili. Dorośli gdzieś w cieniu, bo jest bardzo gorąco, jest prawie 36 stopni. Tutaj w środku jest ogień. Darek tutaj ostro jedzie.
<laughs> Jak?
Paczka za paczką. Tutaj, no tu, co tu
Gorąco jak diabeł, jeden w wachlarzu był, ale uciekł.
A tak, jeden wachlował, ale zwiał.
Tak.
Tak to wygląda. Grobowiec rodzinny.
Jest na zewnątrz.
U góry mieszkają.
Do jeepneya, do jeepneya. Materace tam
Materace jeszcze jak będziemy robić?
zostawiamy, razem z ryżem będą odbierać.
Jakiś grobowiec prezydenta. Zebrały się rodziny, bo będziemy rozdawać jeszcze materace, ryż dla tych ludzi. No a dzieciarnia, zobaczcie sama, jaką ma wielką radość, czekając na paczki, co ciekawego tam w tych paczkach będzie. Kurczę. Miejsce jak na cmentarzu. Masakra.
Zrobimy na chwilę. 5 minut i wracamy. Zapnąć no. O Jezus Maria.
Dzielna, dzielna,
Szczęśliwa, zmęczona, ale szczęśliwa.
Mietek!
dzielna dziewczyna.
Chodź tu, kobieto, do mnie. Jaki jestem zmęczony.
Oj.
Mogę cię podpierać.
Kurde. Okej. Kto będzie robił? Mietek robi zdjęcia. A kto będzie filmował? Jest your friend. Bo to kto będzie robił, kurczę?
Nie wiem, czy to dobrze, żeby dawać święta. O Jezu, jakie tu powietrze fajne. Wow. Tytanami pracy byliśmy, prawda?
Tak jest. No bo...
No będziesz musiał walczyć, ja ci pomogę trochę.
Tak już zaczynamy? W końcu.
No.
Wow! Dziękuję from Poland, Salamat Filipiny! Dziękuję! Speak! Dziękuję! Dziękuję! Go! Cherry Joyce de la Cruz! Happy birthday!
Ano masasabi niyo?
O, bardzo dobry żart. Yo, friend, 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 yo, thank you. Thank you, dziękuję!
Dziękujemy.
Next. Marinel Pablo! Marinel, happy birthday! Friend, friend, one friend! No, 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 friend! Last moment. No, no, ladies, here. Friend is thank you. Thank you very much. Thank you. Yes, thank you.
Dalawang grocery.
Marina Cristina Chui. Marina. Marina, happy birthday.
Happy Easter! Man, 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 and for me. Thank you. Just moment, just moment. Glass, glass. Thank you. Dziękuję. Thank you. Happy Easter. Thank you. Just moment, just moment. Thank you.
Wala naman pala madadaanan doon. Dire-diretso.
Ipon lang ipon doon. Siguro paglabas.
Lawayan ko na nga eh.
Marietta Basta! Marietta! Marietta! Oh, oh. Happy Easter!